Jeśli będziecie zadowoleni, zostajemy przy tym. Dziękuję za wszystko. Nie patrzę, słuchajcie, nie patrzę. Nie! Nie! I... Kręcimy, czy zostaje... Ankie... Ja, ankie... ja ankietę zrobię, ja ankietę zrobię. Was za drugim razem to miało wyjść. Czekajcie, ankieta musi być. Nie, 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 najpierw ankieta, najpierw ankieta, najpierw ankieta. Czekajcie, ja tutaj z menedżerem muszę, co my robimy?